Zagraliście dzisiaj w derbach regionu z, z Okocimskim Brzesko. Nie udało się Wam wygrać, przegraliście dwa do trzech. Jak trener oceni to spotkanie z Beniaminkiem?
No dzisiaj wygrał nasz przeciwnik, gratuluję im serdecznie. No pierwsza połowa układała nam się dobrze, objęliśmy prowadzenie. Niestety szybka odpowiedź ze stałego fragmentu gry. Na szczęście zawodnicy podnieśli się dość szybko. Wyszliśmy do przerwy na prowadzenie, no jednak po przerwie widać, że Brzesko bardziej zadziornie, bardziej dążyło do przodu. Odzyskało, odzyskało remis, potem wyszło w końcówce na prowadzenie. No na pewno w tym fragmencie gry nie zagraliśmy najlepiej. Zarówno w defensywie proste błędy, przeciwnik zbyt łatwo przedostawał się pod naszą bramkę. No i też w ofensywie za bardzo nie mieliśmy atutów, żeby to odwrócić losy meczu, czy wcześniej podwyższyć spotkanie.
To spotkanie toczyło się w bardzo gorącej atmosferze, jeżeli chodzi o warunki atmosferyczne. Czy one mogły mieć wpływ na, na, na przebieg tego spotkania? Wiadomo, że, wszyscy, że obie drużyny miały e, takie same warunki.
Wiadomo, że obie drużyny miały takie same, takie same warunki, więc tutaj na pewno było bardzo ciężko zarówno naszym, jak i przeciwnikom poruszać się po boisku, ale no widać, że dziś o te centymetry, o te sekundy przeciwnik był szybszy i dlatego wygrał.
E, jesteście już na finiszu, już od dawna wiadomo, że, że utrzymaliście się w lidze. E, czy już trener mógłby dzisiaj pokusić się o jakieś podsumowania, czy jeszcze poczekamy do ostatniego meczu?
Jeszcze oczywiście na podsumowania przyjdzie czas, ale wiadomo, chłopacy mieli jasny postawiony cel, utrzymać się w lidze, zrobili to już dwie kolejki temu. No dzisiaj, dzisiaj dalej dążymy do tego, żeby wygrywać, gdzieś ćwiczyć dalsze elementy. No widać zmęczenie yy, ciężko, ciężką rundą, wiadomo, kadra jest dość wąska, no ale na pewno na ostatni mecz jeszcze pojedziemy i będziemy się starać o jak najkorzystniejszy wynik.
No to spotkanie, oprócz tego, że było toczone właśnie w wysokiej temperaturze, to przy okazji e, przyciągnęło na, na trybuny wielu kibiców, wśród, tym, wśród, wśród nich kibiców z Brzeska, którzy żegnali e, między innymi Mateusza Wawrykę i Daniela Polichta. E, tutaj trener e, nieraz miał okazję z nimi krzyżować siły podczas, podczas meczów.
No tak, no bardzo szkoda, że, że rezygnują. No dzisiaj tak naprawdę wygrali mecz dla Brzeska, bo Daniel strzelił pierwszą bramkę, Mateusz drugą, potem miał asystę i jeszcze wywalczył jednego karnego. No widać u nich bardzo duży potencjał, widać, że są bardzo doświadczeni zawodnicy i, i nawet wraz z wiekiem nie widać różnic. Uważam, że przez kilka ostatnich lat, co ich obserwuję tutaj w niższych ligach, są zdecydowanie na równym poziomie i, i przewyższają tą ligę.
W Brzesku zapowiadają się ruchy kadrowe w związku z, z, z odejściem swoich filarów.
A jak wygląda sytuacja w Bochni? Już, czy już przymierzacie się do jakichś ruchów kadrowych? Wiadomo nieoficjalnie, że kilku zawodników może odejść w związku z futsalem na przykład.
Tak, tak, no już jesteśmy po rozmowach z zawodnikami, wiemy, wiemy kto, kto się zdeklarował, kto nie będzie uczestniczył w przyszłym roku. No naszym zadaniem teraz jest zarówno trenera, jak i zarządu znalezienie zastępców na, na ich pozycję, uzupełnienie kadry, no bo dzisiejszy mecz, czy, czy ta końcówka pokazała, że ta kadra jest wąska i, i wymaga na pewno wzmocnień. Na pewno będziemy szukać zawodników takich, którzy dadzą coś drużynie, będą, będą przewyższali, być może nawet i przewyższali drużynę i, i szukamy takich zawodników, którzy też e, będą mogli podpowiedzieć na boisku, czy też rozwinąć młodszych zawodników.